Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Phasmophobii na kanale. Tak, dzisiaj mamy wtoreczek elegancko. E, Wstałem troszkę później, ponieważ spałem jak zabity po mojej nocce dzisiejszej. E, więc mówię, o, wstanę, nagram Phasmo, ponieważ każdy lubi, każdy szanuje, kurczę, każdy tutaj enjoyuje, moi drodzy. Także widzicie, mogę być trochę bardziej jasny, dlatego że mam troszkę nowe tutaj oświetlenie, ponieważ od, od pana Kingslayera na urodziny dostałem takie śmieszne, kurczę, takie jakby patyczki. Potem wam może pokażę takie, kurcze, takie fajne, że się powiesza i fajnie świecą na różne kolory, także spoko. E, trochę bardziej oświetlono morda może, dla was może to enjoyujecie, kurczę, nie wiem, I don't care. E, lecimy na Tanglewoodzie sobie elegancko. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodoba, pamiętajcie o lajkęsie w górę, o subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie i komentarz, jeżeli tylko i wyłącznie macie e, taką ochotę. Kto tam je kolację, bo tam widziałem, e, że komentarz był e, Jakshi chyba, e, Jakseshi chyba, tak to się wypowiadało, że właśnie jesz kolację, no to smacznego. <laughs> W takim razie, jak jesz kolację do odcineczku, bardzo dobrze. Yy, Grey Jackson, ok, mikrofon, parabiotyk, dwadzieścia pięć procent psychy i zdjęcie ducha. Na przykład Kaflak, kurczę, mój tutaj przyjaciel zawsze na przykład oglądał odcineczki do obiadków, także widzicie, tutaj zawsze jest coś um, na rzeczy. Oj, muszę podgłośnić sobie, bo... No dobra. Ja też zawsze YouTubka do jakiegoś jedzonka to jest must have ogólnie, żeby oglądać, także nie dziwię się, nie dziwię się, moi drodzy. No i co, powiem wam, że dzień pierwszy w robocie całkiem spoko minął, y, tragedii nie było, przyznam szczerze. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie, patrzałem w plany, także... Mm, o! That was extra lag. Patrzyłem w plany, nie było też tragedii, ale zobaczymy, co wyjdzie w praniu, moi drodzy, oczywiście. Także, także tak. O, mam bonerka bardzo ładnie, moi drodzy. Zobaczcie za Facebooka. Zapomniałem oczywiście, się Facebooka. O, tutaj. Nie, to jest tam dalej chyba, nie? Tak mi się wydaje, że on rzucił tam gdzieś dalej. E M F trzy. A fuck? Okej, I don't know. Tutaj jest jakiś freezing ten, brew niby. Ale okej, wypieprzono w to. Zobaczcie, że mój ten messenger pika tak. Czy jest tutaj światło? Nie ma. Musimy szybko włączyć światło, bo jest y, niedobrze. Moi drodzy. Okej, siup, lights on. Y, szybko Ouija nie ma, tego nie ma, spoko. Dobra. Okej, zapalmy światło. Iś. W tamtym pokoju były freeze. O Boże, zobaczcie, no muszę wyciszyć, bo się nie da. No muszę wyciszyć, ponieważ, bo tutaj ja y, y, szanuję widza. Więc sorry, ktokolwiek pisze, ale na razie tutaj nagryweczka dla kochanych widzów. E, Okej, y, jest to chyba w tym pokoju, ewidentnie jest to w tym pokoju. O ja pieprzę, tutaj, nie, czymś innym teraz rzucił obrazem, tak? Zróbmy zdjęcie, zgridujmy, dobra, udało się. Hello, I am friendly. Don't kill me, please.
No dobra, mamy ten pokój. Nie mam wciąż czarnej soli niestety, moi drodzy. Ciągle jest to w trakcie odblokowywania. Nie pamiętam, na który poziom jest ta czarna sól. Nie była ona na jakiś niesamowity poziom. Także myślę, że za niedługo się uda w końcu to odblokować. Weźmy Pilsa od razu, bo trochę, ponieważ troszkę chodziliśmy tam po ciemku. Weźmy Dotsa, kamerę, iś. Elegancko. Sól sobie, ale patrzcie, nie, nie, co ja robię? Biorę sól, to fajnie, jakbyśmy wzięli też jednak yy, światło U V najpierw, żeby nie było, że jak stepnie, to nie mam jak sprawdzić, nieprawdaż? Myślę, że jest to dość mądre. Dość inteligentne, moi drodzy. No dobra, dajmy tutaj, iś, dajmy tutaj, iś, dajmy tutaj, iś. Spoko. Okej, kolega od razu stepuje i rzeczywiście mamy U V, proszę państwa, jaki dobry call, nieprawdaż? Okej, kroki. Kroki, elegancko i sól pięknie. Może w końcu nam się uda zrobić jakiegoś ładnego investigate'a, jeżeli chodzi o, moi drodzy, dowody, ponieważ, jak wiemy, stópki są bardzo dobrze oceniane zawsze, jeżeli chodzi o te foty, ponieważ jest to mocny dowód ogólnie. Więc git good, nie wiem, czy chcemy robić <clears throat> sól naruszoną, ale może zróbmy, wiecie, tak, dlaczego by nie. Okej, brakuje nam jednej foty. <clears throat> Mamy zdjęcie ducha zrobić, więc spoko, jakby był jakiś projektor na przykład. No i dobra, moi drodzy, mamy ultrafiolet, pierwsze nasze info. Yy, temperatura jest tu dwa stopnie, więc może być freezing za niedługo, nie zdziwię się wcale. No i dobra, teraz myślę, że to jest dobry czas, żeby po prostu wziąć kamerę yy, Spirit Boxa, myślę, że sprawdzimy sobie przy okazji. Zaraz tutaj weźmiemy ten itemek. Wiadomo, weźmy sobie Spirit Boxika, moi drodzy. Weźmy jeszcze... A, nie mogę, mam full psychiki, okej, spoko, spoko. Mogę odłożyć na miejsce? O, tutaj muszę, dobra. Iś, iś, okej, no i lecimy, lecimy. Póki duszek tam jest, myślę, że trzeba sprawdzić wszystkie te dowody, które wiecie, są takie obvious, strasznie. Obviously. Iś, okej. A więc, czy są to jakieś orbiksony? Nie widzę orbiksonów na pierwszy rzut oka. Rzuca tam przedmiotami fest ciągle kolega. Ale jest to po prostu I M F... Gdzie to było? Tutaj gdzieś? Kantorek Gaming? Tak, tutaj w kantorku też rzucił, no. A w kantorku, jeżeli chodzi o... No dobra, zdjęcie tam, wiem, że tu... Ta... O! Zniknął raz, dwa niestety kolega, kurczę, unlucky. Ja tam widziałem orba w ogóle takiego, czy mi się wydawało tylko? Chyba tylko I'm tripping, no dobra. Dobra, ten projektor fajnie działa. Dobra, are you here?
Taken away.
Okej, Spirit Box. Phantom Mimic Poltergeist. Okej, okej. Okay. Jest to łatwe, dlatego że nie ma tutaj żadnych orbów raczej w tym pokoju, więc mimika możemy śmiało, moi drodzy, wykreślić. Tak jest. Ło, włączył Dirty Water, to zaraz najwyżej. Zdjęcie ducha też mamy pod questa, więc to już tutaj, wiecie, trzeba... Są orby, moi drodzy, jest to Mimic. Holy jeepers. Okej. That's how we playing. Okej, okej. Widzicie, kurczę? Okej, okay, zróbmy zdjęcie tego Dirty Water, tylko chciałem, żeby rzeczywiście było... O, jest brudna woda, idealnie, dobrze. Picobello, moi drodzy, nice, ale piękny investigate, Boże. Jeszcze są orby, czyli mamy wszystkie informacje, jest to Mimic, moi drodzy.
No i questy poboczne, zdjęcie ducha, parabiotyk, spoko, spoko. Yy, chodźmy parabiotyk w takim razie. To było szybkie, naprawdę mega szybkie. Wiemy już, jaki to jest duch, tylko tylko poboczniaki tutaj jeszcze zrobić, a to sześć minut tam zajęło, widzicie, na trybie koszmarnym. Czasami oddaję, no wiadomo jak to jest, nie? Weźmy pilca, żeby w razie co nam, nas tutaj, wiecie, nie wyorał, kurczę, ten duszek. Duszek, duszek. Grey Jackson, dobra, dobra. Michael Jackson in the freezer. Can you speak to me, filthy demon? W sensie to nie jest demon, ale no. Hello? Grey Jackson, are you here? Miejmy w pogotowiu może lepiej aparat, jakby się zrespił kolega. O, no to to rzućmy bardziej tak, tak tutaj, żeby było, wiecie. Hello, Grey Jackson? Can you show yourself? Dobra, jak scrollem w dół zrobię, to mam aparat, spoko. To znowu włączyłeś Dirty Water, czy ja tego nie wyłączyłem? Do końca nie wiem. Hmm. Przyznaję. Trzeba mieć na uwadze to, że on może udawać jakiegokolwiek ducha, także jak będzie jakiś Deogen albo <laughs> Raiju, to trzeba mieć się na baczności. Ponieważ nie wiem, gdzie jest hide spot, jest to problem. Hey, can you speak something to me? To the microphone in my hand? I celujmy tam oczywiście, ale chodźmy zobaczyć do garażu, czy nie ma, moi drodzy, hide spota w szafce. Jest hide spot w szafce? Bardzo dobrze, okej, that's what I'm talking about. That's what I'm fucking talking about. Dobrze, że sprawdziłem kamerę drugi raz, moi drodzy, bo naprawdę. Żeby nie było, że I'm tripping czy coś. Oj, tylko to trzeba zgasić. Orbiksonki, orbiksonki. Orbiksonki. O, te orbiksonki teraz to widzę, że tutaj... A nie, są tam. Tia, tia, lata, lata orbiksonek. No dobra, dobra. Hello, I know you here. Grey Jackson. Can you speak to me? Hmm. Kolega ewidentnie nie chce do mnie gadać. Jest to smutne. O, dziękuję. Takie szybkie to było troszkę. No dobra. Możemy zrobić zawsze I wish to see the ghost. Też psychika by nam trochę spadła wtedy. Bo mamy, kurczę, tutaj tego. My chcemy pod content zrobić tutaj, moi drodzy. No zaraz chwilę poczekamy w ciemności najwyżej. I zobaczymy. Zawsze Spirit Box możemy... O, tam rzuca czymś chyba. Ale to tam bardziej tutaj chyba, jo? Ja. O kurwica, no. Kolega agresywny, agresywny. Agresywny koleżka, agresywny.
Tutaj wyrzuciłem smudge'a, dobra. Hello, Grey Jackson, can you show yourself, please? Just for a second? Don't be like that. I'm begging you, man. Come on. I am very friendly, okay? I just wanna take your picture, that's all. Oh, what the hell? Próbujemy zaatakować tutaj normalnie, what the fuck, man? Co to jest? Książką rzucił we mnie. Pismo ducha, sto procent true no scam, moi drodzy, to jest jego znak właśnie. Nice throw, man. That's what I'm talking about. Hello? Grey Jackson, can you do the uh, spawn bu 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 ba bibi? Come on. Do di do di. Chyba nie jest to możliwe niestety. Mogę sobie jedynie chyba marzyć o, tom, o tym. No cóż mogę rzec, moi drodzy, cóż mogę rzec. Zaraz po prostu będzie korzystany tutaj yy, Monkey Paw, z Monkey Pawa, z giery kolejna. No tak też zrobimy chyba, bo kolega tutaj zanudza troszeczkę. Wiem, że psycha mi jeszcze musi spać, ale to psycha to tam wiecie, pół biedy jeszcze. Yy, tutaj tak to zróbmy. I wish to see the ghost. Tak powiem wam, że nie wiem, czy to się udaje, ale użyję tak. O kurwica jasna. Nie wiem, czy mnie nie widział. Widzicie, że się nie udało zdjęcie ducha. No fuck me. O Jesus. Będziemy musieli pokampić, no co no. Ajeju, jeju. Kolega huntuje. Nie sprawdzaj tych drzwi. Będę wdzięczny. Jest to ten taki straszny duch, kurczę, ten model ducha. Najbardziej taki terrifying chyba, szczerze mówiąc. Okej, po huncie. No dobra, niestety nam nie wyszło troszkę. Well, what can I say? Yy, idziemy po... O! Ja pierdolę. Okej. O Jezus Maria, czasami ta gra potrafi przez, naprawdę mam gęsią skórkę na nogach, na wszędzie, ja pieprzę, okej. Ta gra potrafi czasami przestraszyć, naprawdę. Jak ktoś powie mi, że nie, to I mean, no, no się nie, no bo ktoś może powiedzieć, że nie, jak ktoś ma nerwy ze stali, to yy, wcale mu się nie dziwię w takim razie, w razie W. Nie wiem, jakie jeszcze pytania można? I wish for knowledge, ale to nie chcę. Musimy po prostu po ciemku stać, moi drodzy, no co ja mogę powiedzieć? Bo I wish for sanity. Nie wiem, jakie tam życzenia, moi drodzy, były jeszcze do tego gówienka, powiem wam. I wish to live, I wish for knowledge, I wish to be safe, I wish for sanity, I wish to see the ghost, I wish for activity.
Możemy jeszcze I wish, ale to mi zabiera psychę w ogóle, ja nie wiem jak, nie wiem, czy Monkey Paw właśnie zabiera psychikę, powiem wam szczerze mówiąc, nie? Możemy spróbować I wish for, for activity, nie pamiętam, co to robiło, tak szczerze powiem wam. I wish for activity. Okej. Po prostu zamyka drzwi, ale nie ma hunta żadnego, okej, czaję. Okej, w piwnicy jest światełko, wiem, że nic nie widzicie, moi drodzy. O, ja pieprzę, kolega się przemieścił. A, bo to rozpieprza wtedy całe te breakery. Mm. No dobra. Fuck man, that's not too good. Okej, kolega przeniósł się do kuchni. Yy... Także niepocieszające troszeczkę. A kiedy będzie otwarte? Jeszcze nie jest otwarte. No, psychika ciągle mi zlatuje. Chciałbym, żeby rzeczywiście, wiecie, kurczę, jest to możliwy perfect investigate. Naprawdę byłoby miło. Tutaj mamy, kurczę, trzy, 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 trzy. No ładnie, ładnie. Zdjęcie ducha jeszcze do tego. Ja cię pierdzielę. Kinda scary, not gonna lie. No proszę, zejdź mi psychiko, proszę. Jeszcze naprawdę nie mogę? Ile to trwa w ogóle? Okej, kolega tam ostro ora. Let me out, bro. No ta psycha to mi naprawdę siada w wolnym tempie. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, moi drodzy, naprawdę. Mam dwa smudge'e, więc nie mam czego się tutaj też bać, bez przesady, nie? Ale wiecie, lekki niepokój zawsze jednak jest. Holy jeepers, no naprawdę jakby... Fuck off, to mnie straszy dzisiaj, naprawdę. Nie działa. <laughs> Ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju? O, tu jest hide spot. Gdzie ty się niby zrespiłeś, kolego? Oh fuck. Jeszcze psychika moja... Nie... O, okej, drzwi są otwarte już w razie co. O, fajnie, nie wiem jak moja psycha. Zamykam się tutaj, fajne buty, patrzcie, cicho biegi marki Szelest. No więcej już nic nie możemy zrobić. Szkoda, właśnie w takich sytuacjach szkoda, że nie mam właśnie takiego itemku jak na przykład Voodoo Doll, czyli jak wbijamy, wiecie, to nam po prostu psychika siada bardziej, nie? Jest to też kwestia tego. Ale niestety, no, mamy Monkey Pawa. It is what it is. Nie, brałem te pillsy. Kurczę, wiem, że jak on by się respił we mnie, jakby tak, wiecie, wcho... To hunt.
Kolega idzie. Jak się trochę na niego popatrzymy, to wiecie, to może nam trochę psycha siądzie. Hey bro, I'm here. Where are you, bitch? Clay Jackson, come here. Okej. Nara. Psychika ciągle wysoko, aż dziwne. Wieszak, siemano wieszak, co tam? Można powiedzieć, że to takie sztuczne przedłużanie odcinka, moi drodzy, ale naprawdę zależy mi na Perfect Investigate, naprawdę. Naprawdę mi zależy na tym. Po huncie czy jeszcze? No kurde, ile ta psycha, halo. Okej, jeszcze, yy, okej, otwiera drzwi, no kurczę, ej, naprawdę, trochę za długo, za długo. Aż się dziwię. Kolego tutaj działa fest ogólnie. Gdzie jest moja lata? O. Gdzie są Orbiksony tym razem? Bardziej w piwnicy, czy bardziej tutaj? O, to jest pytanie. No cholera wie, powiem wam, naprawdę. Jest psychika, moi drodzy. Dobrze, możemy uciekać śmiało. Proszę nie zamykaj mi drzwi przed mordą. Nara. Dobrze, moi drodzy, w końcu mamy Perfect Investigate. Zajęło nam to dwadzieścia minutek prawie, ale dostaliśmy wszystkie informacje, że jest to Mimsztor, ponieważ mamy trzy dowody, jakim są ultrafiolet, Spirit Box i orby pasywne Mimsztora, także spoko. Udało się, udało się. Troszkę musieliśmy się namęczyć teraz, żeby ta psychika tam spadła, ale overall we did it, także bardzo miło. Jestem zadowolony. Mimik o tysiąc siedemset i termometr level trzy odblokowany, bardzo, bardzo fajnie. Iś sobie kupimy oczywiście. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że oczywiście odcinek się wam spodobał tak samo jak mi tutaj ta gierka. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach, albo dajcie znać po prostu lajkiem, tak jak zawsze to robicie, subskrypcją, jeżeli jeszcze jej nie posiadać, nie, nie posiadasz, mój drogi. No i co? Bądź moja droga oczywiście. Także ja dziękuję wam za oglądanie i żegnam się z wami, życzę miłego popołudnia, miłej nocy, miłego wieczoru, miłego dzionka, zależy o której to godzinie oglądacie. Także trzymajcie się, do następnego i pa pa.